Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie coś takiego. Jest to rzecz z live'a, którego prowadziłem wczoraj. Budujemy sobie dalej, słuchajcie, domek na drzewie. Dzisiaj zrobimy sobie kontynuację tego. Tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy zrobić sobie kontynuację tego właśnie oto domku. Ale jakby wam to powiedzieć. Dopiero co zacząłem nagrywać filmik. Dopiero co wszedłem na świat. Dopiero co wszedłem na świat. A tu coś takiego. No, jakby to powiedzieć, no, nie za ciekawie. <laughs> Dopiero co wszedłem na świat, już idzie tornado, więc ja sobie to najbardziej wezmę sobie to wszystko stąd. Ciekawe. Może słuchajcie, ja sobie zrobię tak. Ja sobie to zmienię na 4 dni, żeby sobie było. Bo 3 dni to bardzo szybko mijają i zazwyczaj jest problem. No. Więc tak to wygląda. Mamy tu taki pień, prawda? I tutaj jest, że niby wyrasta to z ziemi, tak? Wszędzie tu jest ziemia, że niby to wyrasta z ziemi. No i tutaj są takie wielkie korzenie. No, kto był na live'ie, to będzie wiedział, o co chodzi. <clears throat> Co my tu mamy? Na razie se idzie, na razie nic nie będzie. Więc przeczekamy sobie tornado, no i prawda, będziemy dalej zbierać drewno. Bo nie wiem, czy tu jeszcze mi jakieś zostało drewno, ale raczej chyba nie. Mamy prawie syrenę tornada, udało nam się zrobić, udało nam się uzbierać dość sporo surowców na tym live'ie. No i właśnie zaczęliśmy potem to budować. Ogólnie byliśmy w jaskini, wszystkie rzeczy, które mam z kopalni, są w tamtej mojej drugiej bazie. Wezmę sobie może to tornado. No już jest grad. Fajnie. Wygląda to super. Lewy górny róg wygląda super w tym. Dobra, ja idę sobie to wpierniczyć sobie tutaj. No i tutaj przy okazji zrobiliśmy sobie taki Iron Furnace, szybciej przetapia, no i tu mamy, proszę bardzo. Udało nam się znaleźć 12 diaksów, 12 diaksów dokładnie. Udało nam się ogarnąć, jestem z tego mega zadowolony. Trochę żelaza, prawda, trochę tu jak widzicie tinu i tak dalej, i tak dalej. Teraz nie wiem, czy ja mam tego moda, tego nie mam tego moda tu. No, to jeszcze będę musiał sobie dodać jednego moda, który dodaje takie lepsze skrzynki. Takie, co mają więcej miejsca. Myślę, że to będzie odpowiednie, jakbym to sobie zrobił.
Tylko no to już zrobię ewentualnie poza nagrywkami i dodam, bo są takie fajne skrzynki, gdzie można na przykład z żelaza lub z diaksów robić i wtedy jest wszystko pięknie, ładnie. Dobra. Co my tutaj mamy? Czekamy na tornado. Syrenę se mogę postawić nawet w sumie gdzieś, nie wiem, w tym miejscu nie powinno jej porwać stąd. Przeczekamy to tornado, raczej nie powinno nic uszkodzić tego. O, właśnie jest tornado, bo jak jest tornado, to zaczynają chmury się szybciej obracać. No i mamy F0. Zobaczymy prawie, jak brzmi syrena. Ta oto. To robiłem, jakby ktoś nie wiedział. C, C, o Boże, C, Boże, C, o, siren. Redstone, trochę żelaza, no i tu trzeba zrobić jeszcze tornado sensor, to się robi w ten sposób, a ten weather item się robi w ten sposób, więc trochę żelaza i redstone'a i złoto idzie do tego. No ale zobaczymy, dobra, idzie F0. Jak ono idzie? To już jest F1, fajnie. Idzie to w miarę, w miarę. Czekajcie, to idzie tu. Fajnie. Fajnie, fajnie się zaczyna. No to przejdzie, myślę, że gdzieś w tym miejscu, o, że może troszkę sięgnąć, ale nie powinno porwać tego, ponieważ drewna to nie porywa. Więc ewentualnie mogłoby tabliczkę w środku Jezu, dobra, to był ten, myślę, że tu piorun strzelił tak blisko. O, F2. Uuu, ciekawie. Czy ja mogę sobie render distance zwiększyć? Fajnie by... Mogę. Tylko nie wiem, czy nie będą lagi. O, no i teraz to o wiele lepiej wszystko widać. Czekajcie, żeby się wczytał teren. Bo mogą być logi. No, jest już tutaj na tamtych górkach. Praktycznie. Więc ciekawie. No może troszeczkę ściszę Minecrafta, bo może faktycznie za głośny. Za głośny. No. A ogólnie, jak już jesteśmy na tle tego pięknego tornada, to bardzo serdecznie zapraszam na live'a, kolejnego live'a, który odbędzie się najprawdopodobniej jutro. Jeszcze podam info w opisie, ponieważ jeszcze nie jestem do końca pewien kiedy, więc jeżeli chcecie znowu Minecrafcika, bardzo chętnie zapraszam, można oglądnąć, zostawić łapeczkę, napisać coś na czacie, chętnie pogadam z wami, nie ma żadnego problemu. Dobrze. F2. Nie wiem, czy to tornado. Widzę, że FPS-ki mi lekko spadają. Mam 50 FPS-ów przez to, że mam taki render distance. Spada mi do 60. Ale jakby sobie to dał tak tyle, chociaż oto, no to FPS, no to 200, no to jest różnica. Dobra, o to już jest tam na tamtych górkach. Widać. O, zaczyna padać. Na tamtej górce już to jest, o, widać. To już na tamtej górce jest, siedzi. No, więc na razie poczekamy sobie na to tornado, żeby sobie przeszło. Nie wiem, czy będzie mocniejsze. Nie będzie już chyba mocniejszego, tak, czyli F2. No, już myślałem, że F5 jak po live'ie. Pójdziemy ścinać drewno, oczywiście będzie taki może troszeczkę inny timelapse. Zrobię go trochę inaczej.
Nie będzie taki po prostu ciągły z muzyczką, tylko zrobię go troszeczkę inaczej. No i na tym live będziemy na pewno, tu trochę zaczniemy, pewnie gdzieś dotąd dołożymy drewno i będziemy powoli robić jakieś tam gałęzie, a resztę się na live skończy, nie wiem, czy skończę ten. No i od razu oczywiście spadają mi FPS-y przez ten deszcz. Mimo że teoretycznie mógłbym sobie tutaj dać to na low. Mogę nawet w sumie wyłączyć jakieś tam partikle czegoś tam. O. O. Bo teraz to już w ogóle całkowicie wyłączyłem deszcz, no to nie. To będzie to? Nie, to będzie chyba to. Albo to będzie to. Tu są partikle, dajmy na low. O właśnie. Dobra, robi się noc. Tylko kurczę, teraz nie wiem, gdzie ja mam... Dobra, idziemy spać. Zobaczymy, jak ta syrena sobie będzie wyła. Na razie jeszcze nie wyje, bo tornado nie jest zbyt blisko. A zaraz będzie pewnie wyło. Bo tornado już jest, no, całkiem blisko. Co się z tym tornadem dzieje? Aha, wchodzi na tą górkę chyba. Tak, weszło na tą górkę, widzicie? Znikają tam bloki. A teraz jest takie, bo ten, już wiem czemu. To dajmy na high. Bo to są, że stormy, a to dajmy na low. O, i teraz te chmury będą bardziej takie, o właśnie, czerniejsze i będzie lepiej to widać. Dobra, F2, no spadają FPS-y, no ale trudno, już jest to naprawdę blisko. Spróbujemy z tego lasu sobie ściąć drzewa, na pewno tutaj. Więc czekamy zaraz na syrenę. Już powinno za chwilę wyć. Pani. Czy ja mam wyciszone te dźwięki? No nie no. Albo może? Nie, czekajcie, bloki mam... Nie, tylko muzykę mam wyciszoną. Nie, no, note blocks mam na 100%. Naprawdę tak blisko musi być to tornado? Czy ono musi być na obrębie tego radaru? Możliwe. Czekajcie, zaraz wejdzie w obręb tego zielonego. Słychać ją, dobra. To my się zmywamy. Tylko strasznie ją cicho słychać. Możliwe, że to jest przez pogodę? Czekajcie. Tak. Kurczę. To musielibyśmy dać weather, a to ściszyć. O. No wyje tak, słychać ją. Że wyje.
Tylko no niestety, no ale wiąże się to też z tym, że muszę podgłośnić pogodę, ale właśnie ja nie chcę podgłaśniać pogody ze względu na to, że jest strasznie głośno wtedy Minecraft i w ogóle jest jedna wielka lipa. Zobaczmy, jak to wygląda. No jest blisko. Mój piękne to. Myślę, że to będzie nawet ładnie to wejdzie. Dobra, idziemy do środka. O, F1 już maleje. Ale mam lagi. Ja nie mogę, czemu takie lagi mam? Sobie to moglibyśmy dać na minimum, bo to tak za bardzo nic nie daje. O kurde. Au, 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 nie, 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 nie. Wchodź, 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 wchodź. Dobra. Zamykamy. Dobra, czekamy. F1, zaraz będzie F0 z tego, więc... Nie ma lipy. Zmieniłem oświetlenie, od razu więcej FPS-ów. Nie potrzebuję jakiegoś oświetlenia genialnego. No już tam widzę, jak lecą niestety osiołki. Dobra, zobaczmy. No, przeszło tak bokiem, wam powiem. No dobrze, będzie i bokiem. No. Prawie se to przejdzie i będziemy dalej robić domek. Dobra. Przejdzie to centralnie nad nami. Czekamy, aż przejdzie, żebyśmy mogli wyjść. No tą syrenę bardzo słabo słychać, no ale... Nie moja wina. Musiałbym, mówię, dać, nie wiem, pogodę na 100%, to wtedy może... Nie wiem, czy to coś zmieniło. No ale to przez pogodę, nie? Ale ją słychać, jak wyje. Dobra. Myślę, że możemy powoli sobie stąd wyjść, tylko jak mnie oczywiście przepuści, o właśnie. No i zmiotło i nic nam się w sumie nie stało. Git. Przeszło praktycznie przez sam środek tego. No, zobaczymy, jak to wygląda z daleka. No, wygląda to fajnie.
Dobra. Dobra, to myślę, że jak już przeszedł to tornado, już nie będziemy więcej patrzeć na niego. Coś mogę powiedzieć, no robimy timelapsa, idziemy ścinać drewna i w sumie to tyle. Okej, udało mi się uzbierać, nie wiem, ile tutaj jest, 5 staków, no ponad 5 staków drewna. Wiem, że to na pewno nie wystarczy, ale zużyłem moje dwie żelazne siekiery już. Mógłbym teoretycznie zrobić sobie jeszcze jedną, bo mam na tyle tutaj żelaza, proszę. Zrobimy sobie jeszcze z 3, a co? Niech se są. No i tyle. Więc myślę, że moglibyśmy teraz powoli sobie, prawda, elegancko zacząć nasz domek budować jeszcze raz. Więc no, co mogę wam powiedzieć, no zapraszam do miłego oglądania budowy.
I've seen better days, but the summer's just sleeps away and I'm eager for his break. And I'm quite sure, like a human chess piece I've been playing, you're coming back for more. Do you remember the type of folk we used to be and the simple souls we used to see? Uh-huh. Do you remember a fallen man with no escape? It seems he lives in yesterday, uh-huh. If you play, played away, well, I forgive you once again.
Ok, słuchajcie, wysunąłem trochę pień bardziej do góry, żeby był i myślę, że gdzieś od tego momentu moglibyśmy gdzieś jakoś zawijać, ewentualnie po prostu faktycznie zrobić cały czas do góry i potem zrobić jakąś koronę drzew. Nie wiem do końca nawet jak to wyszło nawet, bo nawet żebym nie sprawdza jakoś specjalnie, ała. Taki korzeń po prostu do góry. No i on by się gdzieś tutaj, prawda, szedł na przykład tutaj w bok. Tylko nie wiem jeszcze jak. Jakoś w bok elegancko. I to mogłoby być elegancko, tak to by mogło wyglądać fajnie. Tutaj, prawda, w bok i tutaj do góry i tam byłaby taka platforma, w której by postawiłby się dom. Więc no wiem, że drewna mi oczywiście pewnie nie starczy. No ale możemy spróbować coś tutaj jeszcze pokminić. I tak pewnie większość, o wiele więcej zrobię na live'ie. Wiadomo, to jest zrozumiałe, więcej czasu i tak dalej. Więc no postaram się teraz może na tym timelapsie jakoś to właśnie próbować przesuwać w tą prawą stronę, ci po prostu to kółko przesuwać w prawo, w prawo, wiecie, cały ten segment w prawo i znowu w prawo, wiecie, w prawo, do góry, o jedną kratkę w prawo, do góry, jedną kratkę w prawo, w prawo i tak cały czas. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej, słuchajcie, udało mi się, myślę, jakoś to przestawić. Tutaj oczywiście skróciłem o jedną kratkę w bok, a tutaj oczywiście wydłużyłem o jedną kratkę w bok. Nie wiem do końca, czy to wyszło. Tak szczerze wam powiem, mogę nawet iść w sumie na dół. Tylko teraz muszę to zrobić jakoś inteligentnie, żeby nie zginąć. Trzeba tu zrobić więcej tych barierek, tych może drabinek. No. I to tak to będzie wyglądało. No i każdy taki segment będzie cały, będzie kratkę wiadomo wyżej i cały czas w bok, w bok, w bok, aż do tego momentu i potem znowu będzie kawałeczek do góry. I potem zrobi się właśnie korzenie takie, co będą odchodzić i na tych korzeniach się położy jedną wielką plandekę z drewna. I myślę, że to będzie nawet całkiem spoko i ciekawe. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać elegancko i postaramy się jeszcze to właśnie spróbuję zrobić jeszcze jeden taki okrąg przesunięty w tą drugą stronę, tylko zanim to zrobię, to pójdę sobie do domku po crafting, chyba że go tu mam. Oczywiście moby, boki się... O! Zenchantowany łuk. Ciekawe. Pójdę sobie wcześniej oczywiście do domku po crafting. Wcześniej sobie już go wezmę, a co? No, dawaj, dawaj. Nie, mam radar, mam radar. Na radarze czy nic nie ma. Nic się nie zmieniło, żadny deszczyk ani nic. Elegancko ładna pogoda. Schodzimy sobie tutaj. Sobie tutaj i zrobimy sobie jeszcze parę drabinek. Ups. O, jeszcze z tego nawet mogę zrobić jedną. O właśnie, 15. I teraz sobie to rozwalimy, prawda? Kilofem, elegancko. Tutaj się prawie zabuduje. Zrobi się to w ten sposób. No i gdzieś tu, prawda, z boku, o, na sam... No nieźle. Naprawdę, ja coś czuję, że w tym odcinku będzie pierwszy Ja coś mu myślę, że w tym odcinku będzie pierwszy dead na tym świecie. Dobra. Więc spróbuję jeszcze zrobić jeszcze raz ten okrąg, ale wiadomo kratkę dalej, czyli muszę zacząć sobie tak samo tutaj, tylko wiadomo muszę znowu tu jechać, zrobić to tak, prawda, w ten sposób. To mogę zrobić sobie na żywo jedną kratkę, tak, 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 potem znowu tutaj dwie kratki w bok, czyli nie wiem, czy tutaj, tak, tak, tak i tak i tak.
I teraz znowu robimy sobie tą kratkę i znowu wyjeżdżamy sobie, oj, tak, nie tak. Tu o jedną kratkę i teraz znowu robimy sobie tą kratkę w tym miejscu. Tylko nawet nie wiem, czy to nie jest o jedną kratkę za bardzo. No i teraz robimy sobie tak, tak, tak i tak. No i tu leci sobie ta piękna prosta. No i potem znowu, prawda, gdzie se tak, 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 tak i tak. No i to kończenie tutaj. O, w ten oto sposób. I mamy zrobioną drugą warstwę. Teraz możemy sobie nawet iść, jak widzicie, no takie ładne tutaj schodki się nawet nam robią, tylko muszę jakoś zejść w tamtą stronę, a tutaj widzicie, jakie to jest. To nie będzie takie proste. O, jakoś może w ten sposób. O, dobra. No tutaj wiadomo, będą pewnie jakieś schodki. To jest akurat normalne. Zobaczymy, jak to wygląda z zewnątrz. O właśnie. I taki korzeń właśnie elegancki. Oczywiście to się tam stamtąd zlikwiduje, to jest normalne. I ten korzeń sobie będzie szedł tak gdzieś pewnie gdzieś do tego momentu. No i potem znowu do góry mówię korzenie, plandeka i budowa domku na samej górze. Dobra, słuchajcie. Mam nadzieję, że taki odcinek, no trochę budowlany, trochę zbierankowy. Wiem, że za bardzo się w tym odcinku za bardzo nic nie działo, ale też nie chcę za bardzo przedłużać już tego odcinka, bo już widzę, że już mam ponad 30 minut. Dokończenie tego domku będzie na live'ie, więc myślę, że no będzie fajny ten domek. Co, no, zachęcam was do subowania, do lajkowania i właśnie zapraszam na live'a w sobotę, czyli jutro, ale jeszcze nie wiem do końca o której godzinie. Ze względu na to, że nie za bardzo wiem, o której zaś oczywiście wstanę i tak dalej, i tak dalej, więc to już zależy już pewnie od po prostu moich też chęci i czasu. Dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mówię, odcinek niezbyt ciekawy, no ale myślę, że przynajmniej już wam mniej więcej w tym odcinku zwizualizowałem, jak mniej więcej będzie wyglądał dalszy proces budowy. Teoretycznie mógłbym się w odcinkach zająć budową elektrowni, no ale chcę pierwsze jedną rzecz skończyć, a potem zajmować się drugą. Jak skończymy sobie ten domek na drzewie, to wtedy sobie wybuduję gdzieś obok tego drzewa jakąś elektrownię i zaczniemy się powoli interesować prądem z Industrial Crafta. Tak więc no, dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!